No dzień dobry, dzień dobry, serdecznie witam. Dzisiaj Wam powiem, czym jest natto. Natto to jest produkt fermentowany, czyli to jest fermentowana soja. Są tego zwolennicy, jak i przeciwnicy. Przeciwnicy uważają, że to jest skisłe, to śmierdzi. Ja należę do zwolenników, bo zapach mi bardzo odpowiada. Ja tam wyczuwam nutę orzechów. Smakowo podobnie, taka tekstura aksamitna na języku. Do brzegu. Co tu ma to natto? Wspomogę się tutaj internetem. Witamina K2 MK7. To nieźle. Witamina K2 tak naprawdę ma ogromne znaczenie w wspomaganiu leczenia chorób takich jak osteoporoza, miażdżyca, choroby serca, cukrzyca, stwardnienie rozsiane, choroba Alzheimera, kamienie nerkowe. Znam takich, co mają.
Wow.
Nowotwory piersi, płuc, prostaty, wątroby, białaczki. Działa starzeniu się organizmu. No, to widać, że trochę długo jem. Wpływa dobrze na testosteron i płodność mężczyzn. Kurczę, całkiem nieźle. Oczyszczają jelita z nagromadzonych w nich złogów. Pomaga odchudzanie. To pozwala uniknąć zatrucia organizmu, którego przyczyną jest zarówno palenie papierosów, jak i spożywanie alkoholu. Zmniejsza poziom cholesterolu, w wyniku czego obniża zbyt wysokie ciśnienie krwi, nie dopuszczając do związanych z tym poważnych chorób. Pięknie, pięknie. Dobrze, to teraz Wam pokażę, jak to się je. Żeby to miało bardzo fajny smak, to wystarczy dolać sosu sojowego i dodać musztardy. To będziesz musiał wszystko wymieszać. No i słuchajcie, po wymieszaniu mamy takie gile. To jest creepy, jak z filmów z obcym. Pamiętacie? Ósmy pasażer Nostromo. Rewelacja. Rewelacja.